Bujaków niegdyś był niewielką wsią. Obecnie znajduje się oficjalnie w granicach administracyjnych miasta Mikołów. Najciekawszymi obiektami do zwiedzania na terenie Bujakowa są sanktuarium i ogród parafialny. Mimo że Bujaków, jak wspomnieliśmy wyżej, należy oficjalnie do miasta, to wiejski charakter tej miejscowości od lat się nie zmienia. Są tu niewielkie, najczęściej jednorodzinne domy, a wokół bardzo dużo terenów zielonych. Tutejszy kościół parafialny nosi imię świętego Mikołaja, jednakże bardziej znany jest jako lokalne sanktuarium maryjne. Dokładniej Matki Bożej Opiekunki Środowiska Naturalnego, albo też Matki Bożej Bujakowskiej. Świątynia powstała w roku tysiąc pięćsetnym. Jest nieduża, jednonawowa. Ołtarz główny powstał w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Oprócz niego są także ołtarze boczne. W ołtarzu głównym znajduje się otoczona kultem figura Matki Bożej. Powstała prawdopodobnie w czternastym wieku, natomiast w roku dwutysięcznym była koronowana. Ściany ładnie ozdobione są malowidłami, złoceniami i techniką sgraffito. Do cennych elementów wyposażenia należy też pięćsetletnia chrzcielnica. Będąc w Bujakowie koniecznie powinniście też zobaczyć tutejszy parafialny ogród. Ma on wielkość jednego hektara i jest naprawdę bardzo ciekawy. Założycielem tego ogrodu był ksiądz Jerzy Kępa. A stało się to w latach siedemdziesiątych ubiegłego stulecia.
Oprócz ładnie skomponowanej roślinności, drzew, krzewów i kwiatów możecie znaleźć tu różnego rodzaju warte przemyślenia aforyzmy. Są też małe kapliczki z figurami różnych świętych. Można także zobaczyć, jak rosną różnego rodzaju zioła. Jest też niewielkie oczko wodne. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.